Moda El Loco, Loco.
Byłeś kiedyś dla nas bardzo ważny, teraz jesteś zerem. Jak mogłeś pomyśleć, że to wszystko ujdzie ci na sucho? Straciłem przyjaciela, ale wcale tego nie żałuję. Długo się zbierałem, żeby coś ci napisać. Po prostu nie wiedziałem, jak mam o tym nawijać. Sukinsynu, braci zdradziłeś. Jesteś jak kiła, sukinsynu, za to jak się zachowałeś, kara niemiła. Twoja wina, nasza racja, nie przeginaj na wakacjach. Nie jesteś, nie będziesz, ten tekst, kurwo wiesz. Jest dla ciebie szmato, jest dla ciebie skazą, co zazwyczaj frajerów witać grabą, przygotuję tobie gałąź. Sam wiesz, jaki byłeś dla nas ważny podły chuju. Nie chciałeś zmienić zdania, kiedy daliśmy ci szansę, nie wiesz, ale wbiłeś nam wszystkim w serca bagnet. Teraz tam już wszystkim koło chuja szmato latasz jak chcesz. Możesz sobie teraz na nasz temat gadać. Sam wiesz, że to ty zachowałeś się jak kurwa, więc chociaż sam przed sobą, sukinsynu, nie zgrywaj. Durnia! Durnia!